Eluwa Prosuwa, z tej strony Pro. A dzisiejszy filmik, kolejny, ym, to Wacky Wizards. Dziś zapewne wyjdzie nowa aktualizacja, tak jak mi się wydaje, no bo dziś środa, ale coś się z licznikiem zepsuło. Dziś zrobimy znowu mały opening yy, usuniętych przedmiotów, bo <laughs> bardzo lubię to otwierać. I dodatkowo mm, kupimy jakiś przedmiot z tych. Największe szanse, które myślę, to będzie to, bo to ma bardzo fajną ciekawostkę, którą wam pokażę dziś. Najpierw zrobimy ym, mały zakup gemów. <laughs> No to zróbmy to. No to pyk. Jest. Sekundka, widzowie. Ogólnie też dziś z moim bratem nagrywam, bo bardzo tego chciał. I może się przywitać.
Siemano, widzowie.
No. Yy, więc kupimy jeszcze raz taki pakiecik. Będziemy bogaci. trzy tysiące klejnotów robi wrażenie. Dobrze, możemy kupić ten przedmiot. I pyk. O, patrzcie to, patrzcie to. Ogólnie, widzowie, zobaczyliście, ja może jestem ślepy, ale dwa tysiące dwadzieścia jeden klejnotów. Może mam, może to siódemka, choć nie wiem. Dobra. Więc jak widzicie, jesteśmy bardzo bogaci i przyszykujcie się na opening największy, jaki był. Lecimy. Pierwsza rzecz to jest taki przedmiot, który miałem na swoim starym koncie, czyli koncie brata. Drugi, ajajaj, już było blisko bardzo fajnego przedmiotu. No, uwaga, uwaga. O, duszek chciałem mieć. No, akurat niektóre rzeczy na tym koncie miałem już. Ajajaj, znowu było blisko. Te, to też miałem, ale niestety. Uwaga, uwaga. Ajajaj, znowu bardzo blisko. I ostatnia skrzynka. Może będzie, może będzie? No, niestety, ale lava bucket jakiś. Zobaczmy, co, jakie przedmioty trafi.
Sebek to mi się zbagowała.
Aha. Yy, no, o, patrzcie, patrzcie to, patrzcie to! X D. Normalnie Minecraft, widzowie. Patrzcie to.
Creepy. Co to, creeper? Aha. Okej. Dobra. <laughs> No i dodatkowa rzecz do tego filmiku to jest pewna rzecz z tym. Akurat przetestuję taką rzecz pewną. Choć to nie działa, ale <laughs> zobaczcie to. Jeśli dacie do tego fasolkę, to wejdzie wam to. Among Us. I dodatkowa rzecz do tego, to jak dodacie pistolet, wyjdzie wam Sazgan. Tym możecie normalnie na jednego strzała zabijać graczy, jeśli mają jakąś broń. No i tak jakby bardzo fajny item, polecam. Tak samo jak koło. I to by było na tyle z tego filmiku. Eluwa. A, jeszcze zapomniałem. Pamiętajcie o łapce w górę, subiku, dzwoneczku i komentarzu. Każdy będzie z serduszkiem.
Na dziesięć tysięcy pokazujemy swoje twarze.
Jakby tak się zastanowiłem, to nie będzie koniec filmiku, tylko dajcie mi sekundę. Więc jakby jestem bardzo miły widzowie i no, co się nie robi dla widzów. Yy, kupiłem łobuksy kolejne. Uwaga, uwaga i jest. No więc możemy otworzyć jeszcze dwie zapewne. Takie mam wrażenie jakieś. Yy, więc chodźmy otworzyć. Yy, pokażemy wam jeszcze taką bardzo śmieszną rzecz z kołem. Uwaga, uwaga i co wyszło? Bardzo blisko, znowu, ajajajajaj.
Co to było? Co to?
Podkowa, podkowa, podkowa. No i, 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 a znowu, znowu blisko do Magic Orba. Ajajaj.
To to jest pop-up, to skrzynka.
No więc, ym,
Pokazujemy to widowisko.
tak jakby, właśnie, tutaj mamy takie przedmioty, które <laughs> dziś trafiliśmy. Bardzo dużo, cieszę się. Trafiliśmy aż osiem nowych przedmiotów, jak widzicie.
Ej, trafiłeś wiaderko z lawą. Trafiłeś wiaderko z lawą.
Tak, Minecraft. No i widzowie, pokażemy wam to, o co nam chodziło. Dawaj, Tymon.
Masz.
Jak się połączy koło z peleryną superbohatera, wyjdzie wam coś śmiesznego.
Help.
Yy, nie używaj tego, Tymon, jeszcze, dopiero jak będziemy mieli dwójkę potki. Okej, to teraz stań do kamery. I dawaj, pijemy. trzy, dwa, jeden.
Ja piję już wcześniej.
Będziecie mieli auto Thanosa.
<laughs>
Ale to tato!
No więc to na tyle z tego filmiku.
Nie, jeszcze nie na tyle.
Nie? Jeszcze nie?
Chodź, chodź jeszcze ponagrywamy.
Dobrze, będę miły. Yy, dodamy jeszcze mini taki easter egg. Pokażę wam, jak zdobyć jeden przedmiot. To dla nowych graczy. Pokażę wam, jak zdobyć... Hmm, no ciekawe. Pokażę wam, jak zdobyć dynamit.
Dynamit leży.
Hmm, dynamit jest pod mostem, tak jak brat mówił. Trzeba... Wy możecie normalnie pójść nogami, ale ja tylko wziąłem sobie tak do przyspieszenia.
To ja to samo użyję tej potki.
Hmm, tak. Więc tutaj macie dynamit yy, i ten. Tu możecie go po prostu wziąć, potem zanieść na miejsce.
Sek, choć jeszcze pokażemy bonusowi, bo jak to, jedną rzecz jeszcze, jak...
Kolejna rzecz, papryczka chili, może tak o, do filmika.
Nie, nie, nie papryczkę chili. Yy, chodź jak to, tutaj gdzieś to, o to właśnie, o tu, tu, tu.
Nie. No właśnie, papryczka chili. Tutaj macie takie obbi, ale no poszukajcie jakiegoś miłego gracza, da wam potkę. Możecie przelecieć i po prostu wziąć tą papryczkę, później wrócić do bazy i postawić na miejsce.
Sebek, jeszcze pokażemy, gdzie jest jak to, yy, fasolka, fasolka.
Nie, to na tyle. Nie, bo fasolka jest mega trudna. Więc w kolejnym filmiku pokażemy wam więcej rzeczy do zdobycia. Więc eluwa!